Witajcie na kanale Paweł Majsterkuje. Dzisiaj zaprezentuję Wam szlifierkę kątową marki Einhell, symbol A X X I O osiemnaście łamane przez sto piętnaście Q, zasilaną akumulatorem osiemnastowoltowym z serii PowerX-Change. Akumulatora i ładowarki nie, nie ma w tym zestawie, mam je osobno. W pudełku znajdują się standardowo instrukcja, osłona tarczy, uchwyt i sama szlifierka. W szlifierce zastosowano silnik bezszczotkowy, co zwiększa jej wydajność. Jest przystosowana do pracy z tarczami sto piętnaście milimetrów. Prędkość obrotowa szlifierki bez obciążenia to jest osiem i pół tysiąca obrotów na minutę. Szlifierka posiada beznarzędziowy system mocowania tarczy. Mamy taką nakrętkę na gwint M czternaście. Ta nakrętka ma także miejsce na kluczyk, którego nie mamy w zestawie, natomiast rękojeść też ma miejsce, żeby ten kluczyk tam włożyć. E, można, rękojeść można przykręcić z lewej bądź prawej strony. Od góry nie mamy miejsca. Jest cała ogumowana. Tak samo tutaj uchwyt jest z góry ogumowany i tu pod spodem też mamy gumę. Trzyma się to pewnie i dosyć fajnie. Y, osłona tarczy także ma regulację beznarzędziową. Możemy ją zdjąć, tylko trzeba nakrętkę całą odkręcić. Y, posiada zabezpieczenie przed przeciążeniem. Włącza się w ten sposób. Naciskamy i przesuwamy do przodu. Żeby zwolnić, wystarczy lekko dotknąć. Dobrze, to może włączę akumulator. Bateria ze wskaźnikiem naładowania jest wyczerpana, bo jeszcze jej nie, nie używałem, nie, nie ładowałem. I jak możecie usłyszeć, posiada system powolnego rozruchu i także posiada zabezpieczenie przed ponownym uruchomieniem. Włączymy ją. Teraz wyjmę akumulator.
Po ponownym załadowaniu akumulatora nic się nie dzieje, musimy ją wyłączyć i dopiero włączyć. Poszukam jakiejś tarczy i zrobimy parę testów. Tak jeszcze z ciekawostek, czy pasuje do tej szlifierki tarcza i osłona sto dwadzieścia pięć. Otóż z mojej szlifierki no nie bardzo. Ta średnica tej osłony jest dużo większa. Nie wiem jak, jak z innych szlifierek, czy ta głowica w tych szlifierkach jest mniejsza. No bo ja mam zwykłą na prąd sto dwadzieścia pięć, więc może być większa. A jeżeli będzie na akumulator, mogą być mniejsze i będzie pasowało. No nie wiem, nie jestem w stanie tego sprawdzić. Może jak kiedyś dorwę jakąś akumulatorową, to uda mi się to zweryfikować. Najpierw sprawdzę zabezpieczenie przed przeciążeniem, albo po prostu kiedy nam odetnie akumulator. Akumulator w pełni naładowany. Ok, no to sprawdzimy. Spróbuję docisnąć, zobaczymy, kiedy się zatrzyma tarcza. No, jak widzicie, zbyt dużej siły nie, nie użyłem. Bateria nadal cała. Jak widzimy, zabezpieczenie przed przeciążeniem działa, zatrzymuje tarczę. Aczkolwiek nie wiem, czy to, czy po prostu jej nie zatrzymywało, a nie działał ten system, bo akumulatora nam nie odłączało. No nic, zobaczymy przy cięciu. I dobra, przechodzimy do testu cięcia. Tu mam pręt zbrojeniowy dwunastkę. No zobaczymy, ile razy uda nam się to przeciąć.
Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, got the ropes, got the gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. No,
No Jesteśmy po dziesięciu cięciach. Od razu mówię, że tarcza nie jest jakaś markowa. Jest typowa z marketu. Sprawdzimy akumulator. Po dziesięciu cięciach jedna kreska nam spadła. Akumulator jest zimny. Szlifierka też się nie grzeje. No to sprawdzimy kolejne cięcie.
I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
No i mamy kolejne dziesięć cięć, czyli już dwadzieścia. Akumulator spadł o kolejną kreskę. No już, już tutaj trochę zaczyna się od spodu grzać.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
O, widzieliście. I wyłączyło. Akumulator miga, jedna kropka. Myślę, że nie będę już go katował dalej. Trzeba wyłączyć. No jak widzieliście, odcięło zasilanie. Bateria miga.
No już przestała migać. Bateria jest trochę ciepła. Tarczę praktycznie całą zużyłem. Wykonała trzydzieści dwa cięcia. Na trzydziestym drugim albo trzydziestym trzecim cięciu się zatrzymała. Podsumowując, szlifierka jest lekka, waży około półtora kilograma, bez baterii. Dobrze się ją trzyma, jest poręczna. Jednakże nie postawimy jej na akumulatorze, ma taką konstrukcję, że się przewraca, więc musimy tak odkładać. Podczas testu wykonałem nią ponad trzydzieści cięć, pręta fi dwanaście. Weźmy pod uwagę, że to jest akumulator dwa i pół amperogodziny, nie czwórka. W sumie Einhell ma chyba szóstkę. Te ponad trzydzieści cięć wykonałem w czasie około siedmiu minut. Akumulator troszkę się nagrzał. No, nie był gorący, że, że nie szło go dotknąć, ale był ciepły, to ciepło dało się odczuć w ręce. Uważam, że ta szlifierka jest idealna do warsztatu, żeby coś przyciąć, podciąć, podszlifować.
Nie zapomnijcie o subskrypcji. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.